Jesteśmy entuzjastami zdrowego stylu życia. Jeżeli chcesz pozbyć się zbędnych kilogramów, szukasz rozwiązania, które najszybciej doprowadzi Cię do wymarzonego celu. Zaczynasz stosować modną dietę. Bardzo często mija Ci zapał, wyrzeczenia są za duże, aby w nich samotnie wytrwać. Przerywasz dietę, odstawiasz suplementy, rezygnujesz z zabiegów. Dopada Cię depresja i efekt jojo. Najgorsze jest to, że jesteś niezadowolona, bez energii, ze złymi nawykami żywieniowymi, z którymi sama nie potrafisz sobie poradzić. I tu proponujemy Ci skuteczne rozwiązanie. Specjalnie dla Ciebie uruchomiliśmy Poranek w Pemodelanie. Jeśli tylko chcesz i możesz, skorzystaj z możliwości, jaką daje Ci nasz klubowy poranek. Celem klubu jest zjednoczenie ludzi, którzy chcą prowadzić zdrowy tryb życia, polepszyć swoje samopoczucie i wygląd oraz zrealizować swoje cele podczas dobrze zbilansowanego, odżywczego śniadania. Śniadanie to najważniejszy posiłek w ciągu dnia. Bez niego nie będziesz ani zdrowa, ani szczupła i żadna dieta cud Ci nie pomoże. Musisz zmienić nawyki żywieniowe. Korzyści z klubowego poranku. Opieka trenera wellness. Cykliczne monitorowanie Twojego organizmu. Doradztwo żywieniowe. Przygotowanie do zdrowego procesu odchudzania. Łagodne zmiany niekorzystnych nawyków żywieniowych uwzględniających Twój stan zdrowia. Wspaniała grupa ludzi mających podobne cele jak Ty. Pomoc i rada w chwilach zwątpienia.
Waiting on a better day. Time is running slow until it ends. I've seen it all. Fighting for Dignity, running for your love in times like
W przypadku bolącego karku poratują Cię fizjoterapeuci i masażyści. Wykonają oni za niewielką dopłatą dziesięciominutowy masaż rozluźniający, który zlikwiduje dokuczające Ci napięcia. Jest to masaż worksite wykonywany w pozycji siedzącej, bez konieczności zdejmowania koszuli czy bluzki. Dzięki temu rozpoczniesz miło dzień, nabierzesz energii i wiary we własne siły, łatwiej podołasz swoim obowiązkom.
seen it all. I've seen it all. Seen it all. Like I've
Ile czasu potrzebujesz na śniadanie? Minimum trzydzieści minut. Możesz też spędzić z nami czas do zamknięcia klubu, czyli do godziny dziesiątej.
I will never be the same forever. I've seen it all. Seen it all. I've seen it all.